Hej, cześć, witam w Zagrajmy w Pillars of Eternity Biały Marsz. Znajdujemy się teraz nie gdzie indziej jak w dolnej pieczarze szepczących płomieni. I z tego co pamiętam, nie jest tu łatwo. W takim razie idźmy sobie po cichu. Idźmy sobie pomału. Dlaczego ten kamień się świeci, to jest pytanie. Przejdźmy może do trybu skradania i zobaczymy, czy nam tutaj coś znajdą.
Eyes open.
Na chwilę obecną nic tu nie widać. Ale ja jestem przekonany, że ten kabel, który tutaj jest, to jest jakaś pułapka. Tak coś mi się wydaje. Dlatego wyślemy tutaj rekonesans w postaci Edera. Zobaczymy, czy on tutaj przetrwa tą pułapkę. Na spokojnie, nic go nie trafiło. No nie, trochę go się trafiło, ale spokojnie. Nic wielkiego mu się nie wydarzyło. Okej. Czyli ten kamień udało nam się wyciszyć. Dobra, idźmy więc sobie dalej. Pomału i na spokojnie. Ogólnie sobie wypocząłem wszystkimi postaciami, tak żeby być w 100% zdrowym i w 100% przygotowanym w razie na gdyby coś. Gdyby nas coś miało atakować albo... O, no dobra, mamy tutaj ogra z urwiska. Wycofajmy się. Może uda się go samotnie przyciągnąć. Dobra, zanim biegnie już jakiś kolejny łeb. Dlatego zajmijmy się szybko tymi dwoma zawodnikami. Weźmy sobie naturalnie tutaj pociski. Co może zrobić matka? Matka może nam tutaj na przykład niemy krzyk wykorzystać sobie na ogrze z urwiska. Niech leci. Niezłomny tradycyjnie. Zbawienie czasem. Prośba do bogów o więcej czasu, skutkującego przedłużeniem działania u sprzymierzeńców w zasięgu wszystkich korzystnych efektów. No spoko. Okej, podniesienie pokonanych. To też jest istotna sprawa. W momencie, kiedy umrzemy, będzie mógł się... O, to będzie też dobre. No i zachuła niech tutaj leci.
I'm ready.
Dobra, nic z niego nie zostało. Tam jakiś słup ognia powstał. Dobra, jedziemy z gościem, jedziemy. Nie ma tutaj co.
Dobra, pocięliśmy ich wszystkich tak jak należy. Dobrze, że nie weszliśmy tam do środka, bo spodziewam się, że będzie tam jeszcze na nas coś czekać ciekawego. Okej, jak Eder, samopoczucie. Będziesz wnikał po raz kolejny w tą jaskinię.
I'm ready.
Dobra, my się tutaj lekko wycofamy. Dzwoneczki są.
I'm ready.
Jest dobrze. Ustawimy się tutaj w sposób ciach. Dobra, Eder, jesteś jako zwiadowca. Wbijasz tam. Nawet można powiedzieć, że lekko się ukryjemy. Dobra. Odkryto nowe miejsce, jezioro. No dobra. Na razie tutaj nikogo nie widzimy specjalnie. Okej, mamy wilka. Na razie go zostawimy w spokoju. Przejdźmy sobie dalej. Tutaj kolejna... Aha, okej. Mamy tutaj kolejnych dwóch ogrów. Dobra, idźmy dalej. Czy tutaj mamy jakieś przejście w ogóle? No tak, jest tutaj przejście, dobra. W takim razie wywołajmy wilka z lasu, że tak to określę. Ciekaw jestem, czy za tym wilkiem pobiegną ci zawodnicy. Zaraz się wszystko okaże. Dobra, zauważył nas, spoko. Wyjdźmy. Ale nas trafił, kurczę, no dobra. Ilu ich tutaj przybiegło w ogóle, co tu się okazuje? Nieważne, jedziemy z tradycyjną koncepcją, czyli kulki. Tutaj oczywiście tradycyjnie podpalenie duszy. Zachuła niech atakuje wilka. Ty również atakuj wilka. Dobra. Sytuacja wygląda w taki sposób, iż cały czas jeszcze żyjemy i cały czas funkcjonujemy, więc weźmy sobie kolejny raz pociski na skraju śmierci. Jedziesz do końca z nim. Ty już możesz zaatakować tutaj. Dobra. Ogr z urwiska. No niestety Eder zaczyna dosyć tutaj poważnie otrzymywać ciosy. Możemy go w jakiś sposób uzdrowić. Pewnie możemy. Spróbujmy. My sobie tutaj pozwolimy w ogóle zrobić coś takiego jak przyzwanie naszego tutaj sobowtóra, tudzież innego demona. Dobra, i tutaj kurczę skoncentrujmy się. Może najpierw na tym. Ogr z urwiska, ogr z urwiska, pieśniarz. Dobra, przełamana wola. Cokolwiek by to nie znaczyło, przełam mu wolę. No, Eder niestety upadł, za chwilę Zachuła też upadnie. Przyceluj go jeszcze z buta, niczym Chuck Norris. Mamy oczywiście tradycyjnie czary mary. Ty tutaj również jedziesz tu.
Kurczę, no tutaj nie jest tu łatwo z tego, co widać. Część naszych ludzi leży niestety nieprzytomna. Część ludzi za chwilę będzie leżeć nieprzytomna. Ale może się jeszcze uda coś wymyśleć. Zobaczymy. Kurczę, no nie jest dobrze, nie zostało nas zbyt wielu. Dobra, skoncentrujmy się wszyscy na jednym. On już tutaj dużo życia nie ma. Został na skraju śmierci. W takim razie jeszcze raz pyknijmy tutaj bonus. Czy możemy użyć czegoś więcej tutaj? Możemy użyć sobie marionetki. Dobra, zostało ich raptem dwóch, z czego obydwoje są... No nie, jeden jest poważnie ranny, jeden jest po prostu ranny. Dobra, udało się go przejąć. W takim razie niszczmy tego. Kurczę, dlaczego to tak brzydko się dzieje i oni tutaj cały czas mnie atakują? He, takie pytanie znikąd.
Yes.
Kurczę, udało się zabić, ale nie tego, co chciałem ogólnie. Bijmy tego. Ale mnie trafił, kurczę, uciekajmy.
Certainly.
Dobra, udało się odwrócić jego uwagę. To duży sukces. To od razu go skuli. A ty tutaj postaraj się zrobić to na przykład. Zobaczymy, co nam to da. Dobra, udało się wszystkich pokonać. Ledwo, bo ledwo. Nie było to łatwe, szczerze się przyznam. Dobra, udało się wszystkich pozbierać. Pozbierajmy to, co z nich zostało. No już tak widać, te walki nie są tutaj już najprostsze z możliwych. Dobra, idźmy więc pomału dalej. Czy mamy tutaj jeszcze jakieś wejście kolejne? No, całkiem przyzwoita, jak widać, jaskinia. Jest tutaj co zwiedzać. Tu mamy wejście na górę jeszcze, ale pójdziemy sobie tędy. No i dobra, tutaj mamy kolejną jaskinię, w której nie wiadomo, co nas czeka. Zróbmy sobie na wszelki wypadek kontrolnie drobny zapis. No ciekaw jestem, jak to się tutaj ułoży, ale zaraz tam wejdziemy i się wszystko okaże. Dobra, Eder. Będziesz tym, który tutaj wejdzie. Spokój, cisza, nic się nie dzieje. Aż dziwne. Dobra, idźmy na górę.
Okej, nic tutaj nie ma. Cisza, spokój. Tu mamy jakieś schody konkretnie. Schody, które będą nas prowadzić gdzie? Do górnej pieczary. Okej, czyli można było tutaj wejść w dwojaki sposób, z dwóch stron jakby. Dobra, weźmy wszystkich.
All right then.
Weźmy wszystkich i przemieśćmy się kontrolnie. Zobaczymy, co tutaj dalej nas spotka jeszcze.
Hey.
Tutaj chwilowo cisza, spokój. Okej, mamy tutaj kolejne przejście, takie kurczę, tunelem.
Hey.
Dobra, Eder, wchodzisz. Odkryto nowe miejsce, zbrojownia. Dobra, mamy tam zawodników. Kurczę, możemy się tutaj delikatnie ukryć. Zobaczmy, ilu tutaj jest. Ogr z urwiska kanonier. Dobra, na pewno jest ich tutaj czterech, z tego co widziałem, tak kontrolnie. Czterech. I nic więcej tutaj nie ma. No dobra.
I'm ready.
W takim razie przygotujmy się do walki.
Silence surrounds me.
Wejdźmy sobie dyskretnie tutaj.
I'm ready.
Pelagina. Pelagina zaatakuje razem z Ederem. 64, 64, co, aha, to znaczy prawdopodobnie odbicie czegoś tam, jakbym strzelał pewnie
Hey.
z dystansu, jakąś strzałą. Okej. No dobra, zróbmy tak. Niech wejdzie nam wojna. I my tutaj sobie przyzwiemy naszych pomagierów. Ten, kto może, niech przywołuje. Okej, Zachuła. Dobra, Eder, spróbuj tego zawodnika przewrócić. A Palegina niech spróbuje tego zawodnika zaprzysięgłego wroga z niego zrobić.
Hmm?
Dobra. Weźmy teraz te nasze poczwarki, że tak to nazwę po imieniu. I atakujmy bezpośrednio tutaj tych wszystkich zawodników. Dobra. Czy my możemy jeszcze coś tutaj ładnie poczarować? Możemy jeszcze chwilę tutaj poczarować, na przykład kulami. Niech lecą. Proszę, ta matka. Matkę będę musiał zmienić, bo tutaj chwilowo nie ogarniam tematu z nią związanego. Blokada bólu. Niech poleci na Edera. Dobra. Jak oni tutaj wyglądają? Średnie obrażenia, lekkie obrażenia, bez obrażeń, lekkie obrażenia. Dobra, więc w takim razie dalej lecimy z kulami. Spróbujmy tego jednego najpierw zniszczyć.
Okej, jak teraz sytuacja wygląda? Poważne obrażenia, lekkie obrażenia, lekkie obrażenia, średnie obrażenia. No dobrze. W takim razie jeszcze raz kula. Aha, już nie możemy. No dobra. To ich zapalimy tutaj. Łachów. Zachuła. Zachuła niech celuje tutaj z buta tego pana. Co się dzieje? Dlaczego no? Kurczę, tutaj nasza Palegina otrzymała konkretne ciosy. W takim razie lecimy. Tutaj tego nie zostało mu wiele. Lekkie obrażenia, poważne obrażenia. Koncentrujmy się na tym. Wyślijmy do niego jeszcze podstępne magiczne zabezpieczenie aktywowane jeśli. Aha, mogę to gdzieś położyć? Nie do końca sczaiłem, o co chodzi. Dobra, Eder, przewracaj tych łachów. Dawaj szał. Nie krępuj się. Okej, czy ty możesz tutaj, ty cały czas używasz tego? Niekoniecznie, to zacznij używać na tym. Co możemy powiedzieć na temat matki? Matka już została wyczerpana, nie ma specjalnie nic wielkiego ze sobą. Możemy oślepić. Spróbujmy tego oślepić. Ciekaw jestem, czy się uda do niego w ogóle dojść. A tutaj byśmy mogli sobie na przykład zrobić taki myk. I okej. Średnie obrażenia, lekkie obrażenia. Dobra. Lećmy wszystkimi na tego. Oczywiście od razu kontrolnie but. Ty możesz tutaj znowu sobie pyknąć, podejść nawet tutaj i spróbuj zrobić takie coś. Co jest tutaj? Ten zawodnik cały czas żyje, wszyscy leżą, a on żyje. Ten jest podpalony w ogóle w jakiś dziwny, magiczny sposób. Nie wiem, co tu się dzieje teraz w tych walkach specjalnie. Podpalaj tego łacha. Kurczę, oni tutaj specjalnie nas chyba zaraz dojadą, jak tak dalej będzie szło. Muszę się skoncentrować. Dobra, jedziemy z kulami na tego. Możemy przejąć sobie tutaj zawodnika. Możemy zrobić na przykład aurę. Aurę rzućmy na niezłomnego. Znaczy na Azahuę. Azahua konkretnie niech przyceluje tutaj pana z pięści. Dobra, nie zostało z niego zbyt wiele. Mamy kolejnego ogra z urwiska. Jedźmy więc z nim. Zaraz go tutaj trochę, kurczę, potraktujemy zwolnieniem czasu. Spróbujmy go przewrócić. Spróbujmy go przycelować z płomienia.
Udało się go przewrócić. Bardzo dobrze. No i dobra. Ta walka była szybka. Odnieśliśmy pełen sukces. Mimo to, że jedna z naszych postaci została mocno ranna. Dobra. Pozbierajmy to, co z nich zostało. Zestaw obozowy niewątpliwie się przyda. Pierwotna woda niewątpliwie się przyda. Pierwotny wiatr niewątpliwie się przyda i wiążąca miedź niewątpliwie się przyda.
I shall make it so.
Potrzebne wytrychy 3. Chcesz użyć? Kurczę.
It's done.
Mamy ich aż tyle, że... Znakomite berło bierzemy. Amulet przeciwmagiczny bierzemy i androwy eniach. Ok, jest to waluta.
Hey.
Czy coś więcej tutaj jeszcze znajdziemy? Nie widzę nic na chwilę obecną. Czyli tutaj wrócimy do tej wielkiej pieczary. No dobra, idźmy. Myślę, że po drodze nic złego nas nie spotka. Przynajmniej tak sądzę. Ok, mamy tu kolejne wejście. Warto byłoby może odsapnąć. Odpocznijmy. Niby jesteśmy w jaskini, ale proszę bardzo, trawka, wszystko, wszystko gra. Ok.
Hey.
Eder, jako zwiadowca, leć. Zobacz, tutaj coś jest. Mamy tutaj kopalnię. Ok. Mamy tutaj ogra z urwiska razy 2. Ogr z urwiska, ogr z urwiska. No dobra, czyli tutaj raczej nie powinno być wielkiego problemu.
To whispers and shadows.
Zakradnijmy się wszystkimi tutaj delikatnie. Dobra, Pelagina niech sobie tutaj podejdzie do Edera.
Zawa is ready.
Zahuła niech podejdzie sobie tutaj. Co ty robisz? Ty strzelasz z kuszy. Okej, niech zostanie.
What?
Niezłomny jego kostur.
Hmm?
I my.
Certainly.
I nasz kostur. No dobra. W takim razie do boju.
Hey.
Myślę, że tutaj się nic nie wydarzy. Ogr z urwiska. Zahuła niech tutaj atakuje. I sobie tradycyjnie polecimy na gości strzałem.
Oh?
Kurczę, oni właśnie mają ten myk, że potrafią nas tutaj bardzo skutecznie przewracać. No, jest trochę słabe. No ale co zrobić? Taka jest kolej rzeczy. Dobra, w tym momencie co robimy? Weźmy sobie pomniejsze pociski minolety. No i jedziemy z tymi ogrami, orkami i całym innym tałatajstwem. Spróbujmy ich przewrócić, jak wstaniemy naturalnie. Zróbmy z nich naszych wielkich wrogów. No i jeżeli by się tutaj nam udało na przykład zrobić z gościa marionetkę.
Yes? Spot on!
Czy uda nam się? Dobra, nie wiem, co się stało, że tak było głośno przez kilka chwil, ale on tutaj raczej długo już nie przetrwa. Nic z niego nie zostało. Okej, mamy tutaj coś jeszcze. Odcięty róg. O kurczę. Okej. W momencie, kiedy podnieśliśmy jakiś róg, mamy wizję. Niejaki Garotch. Otaczający cię świat rozmazuje się i ciemnieje. Kiedy odzyskujesz wzrok, znajdujesz się w małej drewnianej chatce, oświetlonej nikłym blaskiem żaru z paleniska. Nosisz kolczugę o wiele na ciebie za dużą, a w dłoni ściskasz kościany róg jakiegoś morskiego stworzenia. Róg ma zaostrzony koniec. Co teraz zrobimy, Garotch? Twoja siostra, Kajtcha, chowa się koło ciebie, otwartymi szeroko oczami wpatrując się w zablokowane skoblem drzwi chaty. Drzwi drżą i pękają od potężnych uderzeń z zewnątrz. Tuż za drzwiami słyszycie wściekły warkot. Nagle świat wokół ciebie zamiera w bezruchu. Łomotanie ustaje. Drewniane drzazgi z drzwi wiszą w powietrzu. Kejtka już się nie trzęsie, nawet nie oddycha, a jej oczy utkwione są martwo w jednym punkcie. Nić esencji, która przywiodła cię do tego momentu we wspomnieniu, niemal zupełnie zanikła. Jednak zauważasz, że skupiając się na tym, co mogło zdarzyć się później, jesteś w stanie rozpoznać, czy faktycznie się zdarzyło. Okej. I mamy tutaj kilka opcji, a właściwie aż trzy. Możemy odblokować drzwi i otworzyć je na oścież, aby zobaczyć, co się stanie. Możemy po prostu czekać lub schować się przy drzwiach. Myślę, że tutaj odblokujemy te drzwi i otworzymy je na oścież śmiało. Ledwie zdążysz o tym pomyśleć, gdy świat nagle ożywa. Wielki stwór przypominający niedźwiedzia, ale wyższy niż ktokolwiek z twojego plemienia, stoi tuż za drzwiami. W jego czarnych jak węgiel oczach widzisz błysk zdziwienia, kiedy cię zauważa. No i dobra, więc sprowokujmy potwora, aby nas zaatakował. Rozjuszony twoją zuchwałością stwór rusza na ciebie i z łatwością odrzuca cię na drugi koniec chaty ciosem potężnej łapy. W tym momencie Kejtcha przemyka obok stwora i ucieka z chaty. Każdy oddech powoduje ból, ale trzymasz dzielnie róg naprzeciw szarżującego stwora. Jego warkot i twój ciężki oddech cichną. Czy tak właśnie było? Minęło tak wiele czasu, niełatwo sobie przypomnieć.
Kiedy podniosłem róg, doznałem wizji. Najwyraźniej stanowi ona część hełmu. Garoth odpowiada. Hełm. Tak. Mój hełm. Pamiętam go. Ale kim byłem? Czemu nie powróciłem do cyklu? Może wiedząc, kim byłeś, dowiesz się, czy już czas ruszyć dalej. Tylko ten hełm pozostał mi z dawnego żywota. Skoro odnalazłeś część mnie w jedynym jego fragmencie, może reszta moich wspomnień rozsiana jest po pozostałych? Zapytuje nas Garoth. Może złożenie go w całość przyniesie mi ukojenie? Stwierdza Garoth. Okej, czyli będziemy pewnie mieli teraz opcję odnalezienia kolejnych części hełmu Garotha. Dziękuję ci, przyjacielu. Kwituje nas Garoth. No dobrze, skoro tak, odnajdujemy nowe zadanie, niejaki refren Garotha. Kiedy podniosłem fragment hełmu, jak dotąd udało mi się znaleźć jedną część hełmu. Pozostałe są gdzieś w okolicy. No dobra. Takie zjawisko. Zabieramy całą resztę. Co my tu mamy jeszcze? Może ukryjmy się.
And what does the flame reveal?
Okej, zostaje nam tylko tutaj jedno wejście. Tutaj. Spodziewam się, że tam coś będzie ciekawego. Tu mamy zbrojownię. Okej. Dobrze, przyspieszmy trochę czas. Zobaczmy, co mamy tutaj. Kamienie. Zbieramy wszystko. Tutaj nam się coś podświetla. Między żyłami rudy połyskują klejnoty. Są osadzone głęboko w ścianie jaskini. Wydobycie ich w nienaruszonym stanie wymagać będzie młotka i dłuta oraz zręcznych palców. Okej, użyjmy młotka i dłuta. Dłuto oślizga ci się po ręku i nieostrożnie uderza młotka, rozbija co cenniejsze klejnoty. Na szczęście udaje się wydobyć pozostałe bez problemu. Tracimy jeden młot i dłuto, ale oprócz tego zyskujemy 7 czegoś takiego jak welue. Welunę właściwie. Dobra, tutaj nic już więcej nas nie spotka, nic więcej nas już tutaj nie uraczy. W takim razie wyjdźmy stąd. Tu mamy kolejny kamień, który świeci. Pewnie to będzie jakaś pułapka zaraz jak tu przejdę. O! Tutaj jednak uchował się jeden ogr.
W takim razie bez pardonu podjedziemy do tego pana, spróbujemy go najpierw przewrócić, następnie spróbujemy go tutaj poczęstować naszymi pociskami z pierwszego poziomu, po czym spróbujemy go przestraszyć bardzo na śmierć wręcz. No i niezłomny sobie tutaj po prostu... Niezłomny sobie po prostu tutaj go dziabnie z laski. Oczywiście Zahuła niech poleci tutaj z pięści. I jedziemy. Dobra, okrkanonier. Dobra. Tyle jego żywota. Nawet nie zdążył chłopak oddać żadnego strzału. Zaskoczyliśmy go, delikatnie rzecz ujmując. No dobra. Ciekaw jestem, czy tutaj, kurczę, nie przeoczyłem żadnego z elementów. Wróćmy się jeszcze do tej zbrojowni, tak na wszelki wypadek. Polecę tutaj trybem przeszukiwania. Może gdzieś będzie tutaj kolejny z elementów tego hełmu. Tutaj są cały czas martwe ogry. Dlaczego ja tego nie pozbierałem, nie wiem. Pozbierałem.
Sharp eyes and keen ears.
Oni sobie tutaj coś tworzyli, mają tutaj swoją zbrojownię. Spodziewam się, że niedługo trafimy na tą matronę całą śmieszną. Znowu będzie hardkorowa, ciężka walka, znowu pewnie padnę po całości. Okej, ale to już wkrótce. No dobra, nic nie znalazłem tutaj ciekawego. Tutaj również nic ukrytych rzeczy nie było. Jak sobie równo chodzą. Równy krok, równa pierwsza dwójka, podaj krok, raz, raz, raz. Dobra, poszli. Dobra, lecimy dalej. Okej, ale w dalszą tutaj podróż poprzez tą pułapkę udamy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Pillars of Eternity. Oczywiście, jeżeli odcinek się podobał, było trochę walki, odnaleźliśmy przedmiot związany z hełmem, jakiś garot, który nas zaczął przemawiać, iż jest niespokojny, gdyż został zabity przez niedźwiedzia, ale znaczy, wyobrażam sobie, że to był niedźwiedź, ale to mógł być zupełnie co innego. I w międzyczasie uratował swoją siostrę. Tymczasem ja się żegnam. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw kciuk w górę. Naturalnie, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Trzymaj się ciepło. Cześć.